Jak witam was w kolejnym odcinku i patrzcie, co się dzieje. Jakieś drzewko magiczne. A to jest diamenty chyba. Drzewko z diamentami. Okej. To jest słaba skrzynka. Słaba ma część tego piana. Chop down the tree for diamonds. No i co się stało? O. Diament z tego wypadł i mega. Mega. Fajne, fajne. Mocniej słabo. To jest za taką przewagę na początek. Mapa. Cake. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Nekromanta? Daj nekromantę, proszę. Jeszcze dzisiaj będzie chyba odcinek z Plants vs Brainrot pierwszy. I no chyba z Plants vs Brainrot będzie. Bo myślę nad jedną grą, którą bym mógł też dzisiaj nagrać będzie o 20. To była popularna gra przez ostatni rok, chyba 2000, no w 2024 grało chyba 50 tysięcy osób w nią. Ale już teraz nie gra i twórcy stworzyli dwójkę tej gry. Dwójka. To się nazywa na 4 litery. Ten. Jakby, no, takie w pełni. Na 4 słowa. Na 4 słowa i dwójka. Nie powiem wam jaka, możecie się sami dowiedzieć. Ale wrzucę ten odcinek tak jak samo Steel AB. O, mamy nekromantę. Wrzucę ten odcinek tak samo No wszystko nagram. O, cyborg las. O, dej. Dawaj, dawaj. Nekromanta. Idziemy teraz pozabijać kultystów. Jak znajdę. Możemy ich spalić. Właściwie. Ale chyba nie znajdę teraz. No, chyba nie. Nagram jeszcze Plants vs. Brainrot pierwszy odcinek, no i chyba o. I tyle, bo. O, laser cannon. Nazywa się Brian. Okej, mogę ich nazwać. Oreo. Oreo. Milky Way. Milky Way. Milky Way. Alon, mój kolega. Co jest tam? Milk. Milk Shake i Miller Milk. Może kubek. Kubek i milk. I milk. A nie, to jest milkshake. Milk. Miller, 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 Milk chyba tak. Chodźcie, moi dobroduszni. Ej, co się stanie? Tak. O, o! No to nieźle. O nie, biedny. O, fajnie.
200 mogę mieć? Ciekawe. A co za chłop, no. Próbuj ty zabić kultystów. O, sorry, to nekromant jest mega OP. Mam sobie armię kultystów i one będą biły za... I jeszcze do tego alfa... Oho. Idealna. A nie, laser. Kanonem to zabije. To się pojawi? Chyba się nie pojawi. No to nieźle. Gram z jakimś... Ratujcie kultyści. Czemu kultyści nie mogą zabić wilka? Teraz... Mogę dać tym kultystom jakąś broń? Broń na przykład. Banish. To była, jest banish. Stay. Jest w miejscu? Follow. Albo nie wiem. Dziwnie jednak te kultystów jest, ale... Ludzie, grajcie, no. No dobra, to chyba tyle z tego odcinka, bo zbytnio to nie ma co robić. Jakby jest co robić, ale... Kubek, lecisz, no. Kubki, atakujcie. Dobra, pa, pa. Widzimy się w kolejnym odcinku. O, buciki. XD. Pa.